Batmana tu zwołajcie, kurwa, z Discorda.
Siema.
Przyszedł, przyszedł.
Batman, żyjesz?
Jestem.
Ej, Batman! Dziadu, dawaj tutaj, na grę.
Nie, bo mi ten Discord, kurwa.
No to, no to gadaj przez C S, nie przez Discorda, ziomek. Dziadek, dziadu.
No jestem z kozie, kurwa, dziadek.
Dziadu, ile zarabiasz?
Dziadu, nie gadaj przez Discorda, tylko przez C S a.
Dziadu, ile renty?
No, no mówię.
No dobra.
No to dobrze.
Dziadu, ile dzisiaj wypiłeś?
Dziadu, kurwa ty, Wasia Syse.
Dobra, kawalerze, kawalerze, ile dzisiaj wypiłeś?
E, ile było, ile browarów było dzisiaj? Batman, ile browarów było?
Dziadu, ile zarabiasz?
Batman, ile renty, ile renty alkoholowej?
Kawalerze. Kale... Kawalerze. Ja się tylko pytam, kurwa, no.
Męczą chłopaka.
Jak to nie? Chyba byłem ja.
Daj spokój.
No, słyszałeś? Daj mu spokój.
No dobrze, mam sześć, sześć, no.
Ej, Batman, przy... Ej, przyjmiesz mnie do znajomych na, na Steamie? Batman.
Ale Batman, podpiszesz mi profil?
To teraz zaproś, teraz w tym momencie, nie? Później zamów, zapomnę. No.
Ej, ba... Batman, ile masz dzieci na utrzymaniu?
Tak. Ja zero.
No, wysyłam do ciebie, ej, weź przyjmij, bo ci wysłałem.
No i kurwa, o to chodzi.
Ja też się
A kumacie to, że chłop jest stary, kurwa, i do nich napierdala się do niego, kurwa.
Ona jest kurwa nieśmiertelna.
Nie wiem, o co chodzi. Nie.
Jaki agresywny, kto agresywny?
Nie wiem w życiu.
Zostawcie Batmanka.
Nie, bo się speszę i zaraz pójdę.
Panie Batmanie, spokojnie, spokojnie.
No właśnie, no i widzicie, co narobiliście.
Nie jestem nikim fajnym, kurwa.
Bazgrole jebane.
Jestem normalnym użytkownikiem, kurwa, tego serwera.
No jest wyjątkowy.
No mało jest takich bazgroli.
No niektórzy są
Zapraszam do toalety.
Kurwa, Batman.